O, witam i zapraszam, ale dziś będzie troszeczkę inaczej, dziś szybko i króciutko, ze względu na to, że szykujemy się na finał sezonu drugiego, spokojnie, finał nie będzie polegać na śmierci Michaela. Wróciliśmy już do domu z Muldrak, po prostu znałem, że tam z tego ładowania, że, że, że nie będę wam nic pokazywał, no bo nudno było. Nic ciekawego tam nie było, ale mogę wam zdradzić, proszę bardzo, dziewięćset osiemdziesiąt pięć pojemności na tysiąc. No jeszcze w plecaku butlę z gazem mam, no to jak ją dołożymy tu na przyczepę po prostu. O, no to jest dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, także można powiedzieć, że po same bile jest załadowana. My już jesteśmy w domu, bezpieczni, zdrowi, nieugryzieni, wszystko jest ok. I to będzie dzisiejszy, kurczę, krótki informacyjny po prostu odcineczek jest, e, informujący was o tym, że w dniu jutrzejszym, bądź w najpóźniej w piątek, pojawi się finał sezonu. I zdradzę wam tylko tyle, że finał będzie, będzie ciepło, będzie śmierdzieć prochem, ale powiem wam tyle, będzie grubo, bo trzeba finał pożegnać z hukiem, tak? Także ja nie przedłużam, dzięki wam za uwagę przy tej jakże krótkiej i szybkiej informacji, a ja widzę się z wami w finale sezonu Dziedzictwa Janusza.